Siema, dzisiaj przetestujemy powerbank, który wydaje się być najlepszy na wypady z plecakiem. Zaciekawiłem Cię? No to zapraszam na odcinek. Zacznijmy od pudełka, które informuje nas, że mamy do czynienia z najbardziej kompaktowym i najlżejszym na świecie powerbankiem 10 000 mAh. Jest to wersja druga, odporna na zachlapania i ważąca jedynie 150 gramów dzięki obudowie wykonanej z włókna węglowego. Specyfikacja na pudełku wygląda obiecująco. Zweryfikujmy tę obietnicę. Załączony przewód USB-A do USB-C jest długości 50 cm. To wystarczająca długość. Powerbank waży o 2 gramy więcej niż zadeklarował producent, a kabel dodatkowe 15 gramów. Szkoda, że producent nie załączył dodatkowo przewodu USB-C do USB-C. Podobnie możemy pomarzyć o kabelku do iPhone'a, ale to już standard wśród chyba wszystkich producentów. Ultralekkiego Nitecore'a NB 10000 generacji drugiej porównamy do powerbanka, którego posiadam już od 3 lat. Jest to Xiaomi Powerbank Pro 10 000 mAh, czyli teoretycznie ta sama pojemność. Testowanie pojemności zacząłem od naładowania powerbanka do pełna. Następnie odłączyłem przewód ładujący i podłączyłem urządzenie do testowania. Upewniłem się, że licznik urządzenia do testowania jest wyzerowany. Następnie zacząłem ładować kolejno Zosi telefon, a następnie swój. Telefon Zosi był rozładowany do zera. W tej chwili możemy zaobserwować prądy ładowania. To było to szybkie ładowanie, czyli powyżej 5 V. Jak widać, pod koniec ładowania napięcie i natężenie prądu spadają. To normalne. Im bardziej naładowana bateria w telefonie, tym ładowanie będzie wolniejsze. Steruje tym telefon, żeby wydłużyć żywotność swojej baterii. Do naładowania iPhone'a potrzebowałem końcówkę Lightning. Tutaj mam dwie możliwości, albo zastosować oryginalny kabel od iPhone'a, albo zastosować przejściówkę z USB-C na Lightning. Jak widzieliście, do testów z iPhone'em zdecydowałem się na opcję drugą, czyli kabelek plus przejściówka, a to dlatego, żeby w terenie nie nosić dwóch kabli, jednego USB-C do ładowania powerbanka, no i drugiego do iPhone'a. Przejściówka jest lżejsza, niestety nie wspiera szybkiego ładowania, więc osiągnęliśmy napięcie maksymalnie 5 V.
Okej, udało nam się naładować 3 telefony do pełna, to niezły wynik. Jest jednak coś, co może budzić Waszą ciekawość lub nawet wątpliwość. To wskazanie urządzenia pomiarowego, które informuje nas, że wyciągnęliśmy 4800 mAh z testowanego powerbanka. Jak to możliwe, skoro w telefonach mamy baterie o niewiele mniejszych pojemnościach? A więc chodzi o pojemność nominalną. W obydwu urządzeniach są baterie o napięciu około 3,6 V, lecz ładowaliśmy napięciami 5, czasem 6, 7 i 9 V. Po przeliczeniu wychodzi nam pojemność nominalna, ale spokojnie, przecież ładujemy czwarty raz telefon, więc po co się przejmować matematyką? Według mojego urządzenia pomiarowego powerbank oddał nam 5230 mAh. Co ciekawe, producent deklaruje pojemność 6400, ale w trybie wolnego ładowania, czyli 5 V 1 A, bo taki tryb wolnego ładowania ten powerbank posiada. Wystarczy przytrzymać włącznik przez jakieś 2 sekundy, wtedy zapala się czwarta dioda koloru białego, trochę słabo to widać na tym filmie, i służy ten tryb do ładowania urządzeń delikatnych, czyli czołówek, słuchawek bezprzewodowych. Co ciekawe, kiedy podłączyliśmy nasze telefony, to pomimo włączonego trybu wolnego ładowania i tak uzyskaliśmy napięcie ładowania to wysokie, czyli 6, 7, 9 V. Oczywiście nie mogłem się oprzeć i sprawdziłem prędkość ładowania na tym szybszym USB-C. W tym celu wykorzystałem oryginalny kabel od iPhone'a. Producent zapewnia nas, że jeśli korzystamy z USB-C, to ten powerbank potrafi ładować prądem 12 V i 1,68 A. Próbowałem to sprawdzić, szukałem odpowiednie urządzenie i kabel, które to obsłużą. Otrzymałem taki wynik. Zmierzyłem też, ile prądu potrzebujemy, żeby naładować powerbanka od 0 do pełna przy użyciu wolnej, ale lekkiej ładowarki 2-amperowej. Ładowanie zajęło 4,5 godziny, przez ten czas udało się wtłoczyć 8780 mAh. Co ciekawe, szybkie ładowanie około 19W też jest możliwe. Pozostało mi sprawdzić, ile telefonów jestem w stanie naładować za pomocą 3-letniego powerbanka Xiaomi. Zmierzyć jego pojemność rzeczywistą, bo jak wiemy nominalna wynosi 10 000 mAh oraz szybkość ładowania. Procedura testowa jest taka sama. Najpierw rozładowany Asus, później iPhone, tyle że ładowany od 14% z adapterem. I znowu rozładowany Asus, a jak wystarczy prądu, to po raz kolejny iPhone, tym razem całkowicie rozładowany.
No i stop. Powerbank Xiaomi rozładował się. W sumie udało mu się oddać 4725 mAh, a trzeci z kolei telefon naładował na 82%. Wniosek z tego prosty. Obydwa testowane powerbanki miały od nowości podobną pojemność, bowiem należy uwzględnić zużycie Xiaomi, które nastąpiło przez 3 lata sporadycznego używania. Powerbank Nitecore, pomimo znacznie mniejszych gabarytów, ma świetne parametry i od dziś z pewnością będzie nam towarzyszył podczas wszystkich wyjazdów. Dzięki za uwagę, jeśli film Ci się podobał, to zostaw łapkę, zachęcam też do subskrypcji, follow na Instagramie, no i do zobaczenia na szlaku. Cześć! Ach, no i jakby co, to po tym polewaniu wodą wszystko działa. Zużyliśmy aż dwie konewki.